Witajcie kochani, moi mili, o poranku w środę dwudziestego szóstego lutego. Dzisiaj mamy następny cudowny dzień, w którym będziemy otwierać Boże Słowo. Dzisiaj sięgniemy sobie do Księgi Przysłów, czy też Przypowieści. Ja Wam powiem, że osobiście uwielbiam tą księgę. Mój ścisły umysł tam się rozkoszuje, ponieważ tam jest wszystko poukładane. Tam nie ma żadnego owijania w bawełnę, tam nie ma żadnych poetyckich zwrotów. Tam jest po prostu kawa na ławę. Co robić, jak robić, żeby mądrze żyć. Tam jest taka kwintesencja wszelkich Bożych mądrości. Tak więc uwielbiam ją czytać. Czasami jeden werset zajmuje mi kilka tygodni, żeby go rozkminić, żeby go jakoś głębiej przewałkować i wyssać to, te soki mądrości, które tam, tam drzemią wewnątrz. Tak więc przeczytamy sobie z dwudziestego rozdziału dwudziesty drugi werset. Nie mów odpłacę złem, czekaj na Pana, a wybawi cię. Bóg tutaj wprost wskazuje nam drogę. Kiedy dzieje nam się krzywda, kiedy jakaś niesprawiedliwość ma miejsce w naszym życiu, to mamy potrzebę, żeby to jakoś załatwić, tak? Najchętniej to chcielibyśmy pokazać innym, jak to boli. Skoro on mnie skrzywdził, to teraz pokażę jemu, jak to boli. Ale Bóg tutaj zaleca zupełnie inną drogę, taką wbrew naszym naturalnym odruchom. Bardzo wiele jest w Biblii napisane na temat tego, żeby się nie mścić, tylko żeby zostawiać zemstę Bogu. Tylko często, kiedy czytamy te fragmenty, to sobie myślimy, że to nie ma zastosowania w moim życiu. Przecież zemsta to jest takie duże słowo. Oglądamy różne filmy i tam jest często taki motyw, że ktoś komuś wyrządza krzywdę i tamta osoba zaczyna się mścić. Często się niestety też identyfikujemy z tym bohaterem głównym, ponieważ widzimy, jak został skrzywdzony, jak jego ból był faktyczny, jakie straszne rzeczy tamta osoba zrobiła. No i teraz no, sprawiedliwości musi stać się zadość, tak? Ta osoba teraz musi zostać ukarana za to, co zrobiła. Tymczasem, jak czytamy w Biblii, Bóg mówi, do mnie należy zemsta. Ja jestem Pan, ja jestem sędzią, zostaw zemstę mnie. W tym wersecie również czytamy, że mamy czekać na Boga i On nas wybawi. Czyli mamy zdać się w tym swoim nieszczęściu, w tym poszkodowaniu. Nie mamy szukać sami rozwiązań, nie mamy sami robić coś innym ludziom <laughs> złego, nie mamy im oddawać złem za złe, ale mamy szukać Boga. Czy w takiej sytuacji nie biegam po znajomych, nie opowiadam wszystkim, jaka krzywda mi się stała, jaki ten człowiek jest okropny i w ogóle powinniśmy go teraz wszyscy znienawidzić i powinno się coś złego jemu przytrafić, żeby zobaczył, jak to jest. To jest postawa grzesznego człowieka. Człowieka, który chce, żeby wszystko było po jego myśli, żeby sprawy były rozwiązywane według jego pomysłu. Tymczasem Bóg mówi nie, zdaj się na mnie, poczekaj na mnie. To słowo poczekaj wskazuje, że czasami to trwa. To nie jest tak, że Bóg od razu bierze tą osobę przez kolano, daje lanie i wszyscy są zadowoleni.
Bóg wie najlepiej, kiedy komu wskazać błąd. Niektórzy ludzie dowiedzą się dopiero o pewnych rzeczach na sądzie ostatecznym. Bóg bada serce, Bóg wie, w jakim, w jakiej sytuacji jest dany człowiek, wie, dlaczego ktoś zrobił coś złego. Zna motywy, które towarzyszyły temu złemu czynowi, których my nie znamy. Dlatego nam jest bardzo trudno ocenić, czy rzeczywiście to, co się stało, jest takim czystym złem, czy też ta osoba wyrządziła mi krzywdę niechcący albo w zupełnej nieświadomości. Bardzo ważne jest, żebyśmy nie brali spraw w swoje ręce, ponieważ nie znamy wszystkich szczegółów, detali, kulis tego, co się wydarzyło. Nie rozumiemy, w jakiej sytuacji jest ta druga osoba. Bóg kocha wszystkich ludzi. I nie tylko ty jesteś Jego dzieckiem, ale ta osoba, która cię skrzywdziła, może trudno ci w to uwierzyć, ale ona też jest ukochanym dzieckiem Boga. I Boże działanie koncentruje się na tym, żeby cały układ, czyli my wszyscy razem na planecie, żebyśmy dobrze funkcjonowali, a nie tylko, żeby tobie się dobrze w życiu wiodło. Nie tylko, żebyś ty czuł, że sprawiedliwości stało się zadość, ale żeby cała społeczność, żebyśmy wszyscy ludzie na ziemi żyli ze sobą w zgodzie i nasze ogólne dobro, żeby się realizowało. Tak więc bez względu na to, w jakiej jesteś teraz sytuacji, jeżeli masz taką ochotę, tak cię korci, żeby pójść komuś dopiec, żeby mu pokazać, żeby załatwić sprawy po swojemu, żeby wziąć je w swoje ręce, to powstrzymaj tą chęć. Bóg mówi, poczekaj na mnie, zdaj się na mnie. To zdanie się na Boga czasami jest trudne, tak? Bo my byśmy chcieli, żeby coś się toczyło, ponieważ nas boli, ten ból jest piekący i on jest taki prawdziwy. I my byśmy chcieli, żeby no, ta sprawa została teraz załatwiona, żeby ukoić swój ból. Zresztą to jest u podstaw każdej zemsty. To jest motyw, który też się często w filmach pojawia, że ten, który w końcu się mści, wcale nie doświadcza ukojenia swojego bólu. Wcale z tą zemstą nie przychodzi ulga i uzdrowienie. A temu ta zemsta miała służyć. My też często chcemy, żeby ktoś doświadczył bólu takiego jak my, żeby ten nasz ból był ukojony, żebyśmy się w końcu uspokoili, żebyśmy byli uleczeni. Ale Bóg pragnie nas uleczyć. Tylko Jego droga do uleczenia jest zupełnie inna niż my sobie wyobrażamy. On nas leczy, On nas uzdrawia, kiedy my na Niego czekamy, kiedy my się zdajemy na Niego, kiedy oddajemy swoje prawo, które uważamy, że mamy, do tego, żeby się mścić, oddajemy je Bogu i zdajemy się na Niego. Tak jak Dawid, który nie mścił się na Szimejego, pamiętacie, był taki starzec, który wyśmiewał się z Dawida, obrażał go, rzucał w niego kamieniami, a on nie podniósł swojej ręki na niego. Nie zareagował. I później się okazało, że ten człowiek Zrozumiał, że źle postrzegał Dawida, że źle go oceniał. Można powiedzieć, że się nawrócił, tak? Zmienił swój sposób myślenia i stał się przyjacielem Dawida. My powinniśmy mieć również taką wspaniałą myślność w sobie, takie zrozumienie, że moim dobrobytem, moim dobrym samopoczuciem jest to, że Bóg się mną opiekuje. I stąd czerpię siłę, uzdrowienie, radość, a nie z tego, że sprawy będą się toczyły po mojemu. To jest trudne, ja wiem, ale jeżeli będziemy to praktykować, będzie to coraz łatwiejsze. A Bóg będzie działał, Bóg będzie robił większe cuda, niż możemy sobie to wyobrazić. Kochani, pomódlmy się do Boga, rozpocznijmy ten dzień od uwielbienia, od oddania Bogu naszych wszystkich spraw, które nas męczą. Drogi Boże, my dziękujemy Tobie za tą środę, dziękujemy Tobie, że mogliśmy się dzisiaj obudzić. Chcemy wywyższać Ciebie, chcemy skupiać się dzisiaj na Tobie, chcemy oddać Ci te wszystkie sprawy, które nas męczą, które są trudne w naszym życiu, które chcielibyśmy po swojemu załatwić, chcielibyśmy jakoś ułożyć, ale wiemy, że brakuje nam mądrości, brakuje nam wyczucia. Możemy bardzo wiele zrobić złego przy okazji, dlatego chcemy oddać się w Twoje ręce. Chcemy, żebyś Ty zajął się naszym życiem, żebyś Ty był naszym obrońcą, żebyś Ty był naszym zbawicielem, wyzwolicielem, żebyś Ty był tym, który zapewnia nam dobrobyt, takie dobre samopoczucie, uczucie, że nasze życie jest tłuste, że jest wartościowe, że jest spełnione. My chcemy zdać się na Ciebie i chcemy poczekać. Chcemy powstrzymać się od osądu, od działań na szkodę innego człowieka. Chcemy, żebyś to Ty przejął kontrolę nad naszym życiem. Proszę Cię, żebyś przejął kontrolę nad naszym bólem, żebyś Ty położył swoją rękę nad nami, żebyś Ty położył swoją rękę na nas i żebyś Ty nas uzdrawiał, żeby Twoja obecność była uzdrawiająca naszego ducha, nasze serce, żeby ono mogło w Twojej łasce, miłosierdziu, w Twojej dobroci ukoić się, uspokoić, tak jak małe niemowlę w rękach matki. Chcemy oddać siebie Tobie ponownie, nie próbować wszystkiego robić po swojemu. Chcemy zdać się na Ciebie, bo ufamy i wiemy, że Ty widzisz naszą krzywdę, Ty widzisz niesprawiedliwość i Ty nie jesteś Bogiem, który nie reaguje. Tylko Ty masz swój czas i swoje sposoby, które są najmądrzejsze i najlepsze na świecie. Dziękujemy Ci za to, że taki jesteś. Dziękujemy Ci, że nie musimy o wszystko sami walczyć, że nie musimy wszystkiego sami obmyślać, nad wszystkim panować. To jest wielka ulga, że możemy być z Tobą w tym życiu, że możemy trzymać Ciebie za rękę i iść za Tobą. Ty bądź wywyższony w naszym życiu dzisiaj. W tym dniu wspaniałym oddajemy Ci chwałę w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, błogosławię Was na dzisiejszy dzień. Miejcie się dobrze, spędźcie go z Bogiem tak blisko, jak to tylko możliwe. Otwierajcie Jego Słowo, delektujcie się. Może sięgniecie głębiej dalej do Księgi Przysłów, do Księgi Przypowieści i niech Bóg rozjaśnia wasze życie swoim Słowem.
Swoim sposobem patrzenia na każdą sprawę. Błogosławię Was, do zobaczenia jutro rano. Pa, pa!